Hej, cześć, siemano, z tej strony XKubixFN, a dzisiaj kolejny challenge, czyli gram bronią, która wypadnie mi jako pierwsza z skrzynki do końca meczu. Klikam gotowość, no to co, lecimy. Ja sobie zaznaczyłem, gdzie lecę, tam. Lecę gdzie? Na bazę ruchu oporu. Moim celem oczywiście będzie wygrać tę grę. A więc mam nadzieję, że mi się uda chociaż do top 10 wytrwać, bo w tamtym odcinku no te top 3, chyba 30-40, no tak niezachęcająco wyglądało. A więc teraz postaram się lepiej, ale zależy to też od mojej broni, nie? Ja bym chciał Sentinel pompę na przykład. Dobra. Lądujemy zaraz. A, to jest tu baza ruchu oporu. To jest jeszcze po tych Star Warsach. Leci tu ktoś? Jeden typu. To trzeba jak najszybciej znaleźć skrzynkę. No, już widzę, że skrzynki. O, ale nie tutaj, nie ma jej tu. Dobra, ja się chowam. Ja nie mogę używać żadnej broni stąd. Chociaż mam kilka, które bym mógł użyć. Nie, proszę, zostaw mnie, zostaw. To jest skrzynka. Tak. No niech tu będzie jakaś dobra broń. Tak, Sentinel. Pompa. Kucu, kucu, kucu. No i to jest moja broń do końca tego odcinka. Plus fizz. Nie, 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 nie. Idziemy do jego boksa. Ale laga miałem. Boże święty, czemu ja mam takie lagi? O Jezus. Naprawdę, miałem teraz takiego laga, widzowie, że no bo sobie miałem 14 AP. Na szczęście leczenia mogę używać, no to otworzę tą skrzynkę, znaczy będę skrzynki otwierać, ale nie mogę zabrać broni, czyli mogę zabrać metal i małe potki. Napiszcie mi, czy to zaliczacie, czy tak samo, czy muszę używać tylko wszystkiego. Czy nie mogę w ogóle otwierać skrzynek żadnych, ani nic. Dobra, lecę na stację benzynową. Potrzebowałbym amunicji, nie? Tak mi się wydaje.
Dziękuję za 12 wyświetleń pod pierwszym odcinkiem. Lecimy dalej. Zbieram amunicję. No na przykład takim czymś. Nie wiem, czy bym grał. Chciałbym grać. Ja sobie to na ostatni slot. Otworzę sobie. No i wszystko mogę brać oprócz oczywiście broni, nie? A czy... Nie wiem, czy się na przykład liczy launchpad. Nie no, to nie jest broń, nie? To jest rotate. No. Też głupi jestem. A mogłyby to być dwie bronie na przykład. Co jakby mi dwie bronie wypadły, nie? To nie wiem, czy to się zalicza. Ale dobra. Lecimy. Oni się gdzieś tam dalej strzelają. Dobra, użyję Fiza. Oni się gdzieś tam dopiero biją. Dobra, Fizem będzie szybciej. No już bym najchętniej go bił. Ale go nie mogę bić. To jakiś bambik totalny. Tylko 9. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Hej, kolego. Dobra, to jest bambik. Sobie mogę macy jeszcze pozbierać. O, zleciało mi. No, no on uciekł. No. O. Zaraz go złapię, no spokojnie. No bo on do strefy zapewne szedł. No i co tu jest fajnego? Taki karabinek by się chciało. Zabity. Dobra, Fizz. I skok. I lecimy na pewno nie na rojowisko. Tego miejsca unikamy. Tak będzie najlepiej. O, tym launchpadem polecę dalej. Wiecie co, widzowie? Może ja wam to po prostu przyspieszę w montażu. No, najlepiej tak będzie. Dobra, lecimy. To jesteśmy blisko rojowiska, no to trzeba odbić w drugą stronę. Tak jakby tutaj, o, tędy jest git. Jeśli chcecie, nawet możecie mi pisać w komentarzach, jakie pomysły mam, jakie odcinki nagrywać dalej. No nie, no jest na rojowisku. Aha. Kto tam kogoś strzela?
Nie wiem, czy to tam boty się strzelają. O, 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 wybij, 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 wybiło, wybiło. Ale lecę tu. Ale mam lagi. O mój Boże. Ja nie chcę wchodzić w interakcję z jakimiś typkami. Skrzynki sobie pootwieram, ale broni oczywiście nie mogę wziąć. Chociaż chciałoby się takiego, na przykład, no właśnie, no chciałoby się, tak, chciałoby ci się, nie? Nie dla psa kiełbasa. No też by się chciało taką broń. No ale co widzowie zrobię? No nie mogę jej wziąć. Dobra, i teraz w dół. Ej, no. Top 26 to już lepiej niż w tamtym odcinku. Oj, oj, oj. No nie, no nie, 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 nie. Gościu mi nawet na tym głównie nie jeździ. A ta pompa nawet... No i on tu jedzie, on tu jedzie. Idź, idź. Won. To ja sobie może ucieknę. 2 i 3. I się chowamy. Nie, on tu nie pójdzie, nie poszedł za mną, nie? Chyba. Chyba nie. Nie, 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 nie. Znowu mamy potki. Aha. Dobra. O. Tutaj sobie chętnie... No nie. No i nawet mi nie gadaj. No on mnie znalazł. No co, czego ty chcesz? No to będzie koniec jakże przepięknej do dupy historii. No. Dziękuję wam za oglądanie. No jak widzicie, po raz drugi mi nie wyszło. No ja po prostu nie wiem, co ja już mam nagrywać. Po prostu jestem taki słaby. Ale dobra, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, no i cześć.